Nazywam się Stanisław Bodys. Urodziłem się w 1945 roku, już po wojnie. Pochodzę ze wsi, na wsi się urodziłem. Ze Świdnikiem zetknąłem się w roku 1963, kiedy to na jesieni podjąłem pracę w zakładzie WSK Świdnik. Pracując w WSK do roku 1984, gdzie w ramach represji zostałem zwolniony z zakładu pracy. Mówiąc o lipcu, trzeba by było wrócić do tego, skąd ten lipiec się wziął w Świdniku.
No dobrze, ale co było bezpośrednią przyczyną strajku?
Bezpośrednia przyczyna strajku, jak mówią niektórzy, taka banalna, to był kotlet, ale to nie jest, to jest taka półprawda. Jak zaznaczyłem wcześniej, w tej sytuacji gospodarczej kraju wzrastała świadomość ludzi, czym jest praca, godność pracy ludzkiej, godność człowieka. To w świetle nauki Jana Pawła II, to właśnie tej pielgrzymki do ojczyzny, to zaczęło owocować. Zaczęły w kraju powstawać ruchy niezależne. My jesienią 79 roku zetknęliśmy się po raz pierwszy z pismem niezależnym, pracowniczym z Wybrzeża. Był to Robotnik. Czasopismo założone przez pracowników. To był KOR, czyli Komitet Obrony Robotników. I to pismo zaczynało do nas docierać na WSK. Takim kolporterem pierwszym był kolega z wydziału, młody pracownik po wojsku, który kolportował właśnie to, przynosił na zakład, Andrzej Perzak. I ja mu pomagałem na wydziale, tam kilka jeszcze kolegów. I co my czytaliśmy w tym piśmie? Co było? Były wiadomości o represjach z Radomia, z Gdańska, były opisy Poznania. Te wszystkie historie zrywów robotniczych w Polsce, ale również bieżąca sytuacja kraju. I to budziło, mówiło się o tym, że na Wybrzeżu powstają niezależne związki zawodowe mają powstać. Niezależne od partii, od dyrekcji, które by broniły pracownika. I myśmy to czytali i świadomość pracowników wzrastała. Ale przyczyną rzeczywiście taką, która pobudziła do strajku, był kotlet. Stało się to 8 lipca, gdy w czasie przerwy śniadaniowej ludzie znaleźli się na stołówce i zobaczyli, że kotlet, <clears throat> który kosztował około 10 zł, nagle zdrożał o złotych 8 chyba, do 9 prawie. I przy tej sytuacji słabego zaopatrzenia w żywność miasta i słabych zarobkach powstał bunt. Ludzie na stołówce zaczęli szemrać, zaczęli rozmawiać, zaczęli mówić o tym, że tak dalej nie powinno być. I dzisiaj mówią, gdzie to powstało, na którym wydziale, w którym miejscu ten strajk się zaczął. Myślę, że zaczął się spontanicznie właśnie <clears throat> tam na tej stołówce, gdy wiadomość poprzez kolegów doszła na poszczególne wydziały, że ludzie się buntują. Pierwszy stanął rzeczywiście Wydział 320, gdyż na jego terenie była usytuowana stołówka. I w krótkim czasie, może w ciągu pół godziny, strajk objął swoim zasięgiem całą halę jedynkę. Wiadomość popłynęła również na inne wydziały. Wszyscy baliśmy się, czytaliśmy właśnie o tych początkach strajku w Ursusie na początku lipca, jakichś przestojach. Wiedzieliśmy o represjach z Wybrzeża, z Radomia i bali się ludzie tego, ale to dziwna sprawa. Większość ludzi przyjęła spontanicznie. To był jakiś odruch chwili, chwila jakiegoś takiego zjednoczenia, że większość podejmowała tą akcję strajku. Myśmy nie wiedzieli, jak to się skończy, właściwie co to jest. To był protest. Czy wszyscy? Nie, no jak mówię, większość się bała. Ale myśmy jedni drugich zachęcali tym, że no przecież jesteś moim kolegą. A jak ktoś podejmował pracę, szczególnie na pierwszej zmianie, to była pierwsza zmiana, no to dyskretnie rzucona jakaś śruba o osłonę Obrabiarki dawała dużo do zrozumienia, że trzeba się jednak zmobilizować i być z kolegami. Więc ja co czułem? Czułem tak jak większość tą nadzieję, że coś się budzi, że jak zobaczyliśmy po pierwszym dniu strajku, że ludzie się zjednoczyli, że chcą razem, że buduje się jakaś taka więź, a szczególnie później i w drugim dniu, gdy przystąpiły do strajku przystąpiła załoga biurowca, czyli kadra. Wówczas no, było to zadowolenie, że jesteśmy razem, że coś nowego się dzieje. Chociaż był ten strach, obawa, że mogą nas pozwalniać, wyrzucać z pracy, mogą być jakieś represje. U mnie na przykład większość mistrzów była dyskretnie za nami. Natomiast kierownictwo, muszę przyznać, że było przeciwko. Było, za wszelką ceny chcieli po prostu to zdusić od razu. Strajk praktycznie mógł upaść na drugiej zmianie zaraz, dlatego że pracę podjęło może 50% osób z drugiej zmiany, czyli 50 strajkowało, ale przetrwał na drugiego dnia i pierwsza zmiana podjęła, tak jak w poprzednim dniu, strajk, można powiedzieć, w 90 paru procentach załogi. Ile trwał strajk? No strajk trwał długo, można powiedzieć. To było dla nas bardzo długo. Trwał 4 dni. To już było jakieś wydarzenie. Myśmy nie liczyli, że to będzie trwać jeden dzień cały, a trwało 4 dni. Skończył się praktycznie strajk 11 lipca podpisaniem porozumienia. To nie był strajk okupacyjny. To był tak zwany strajk rotacyjny. Pierwsza zmiana szła do domu, druga zostawała i jak mówi historia, myśmy nie wiedzieli w pełni takiego rozeznania, bo wszystkich wydziałach nie mieliśmy, czy wszyscy strajkują. Większość załogi drugiej zmiany pracowała jednak. Były wydziały, które pracowały. Natomiast pierwsza zmiana przystępowała do strajku prawie w pełni.
Zaczęły się rozmowy, czy właściwie trwały rozmowy z pierwszego dnia z dyrekcją. Dyrekcja szczególnie zabiegała, związki zawodowe, Rada Pracownicza, komitet ten partyjny, aby jak najszybciej ten strajk zakończyć. I o godzinie 9 drugiego dnia ludzie zaczęli wychodzić przed halę, pod biurowiec, by poprzeć tych, którzy prowadzą negocjacje. Z początku nieśmiało, ale już tak można powiedzieć, po pół godzinie na pewno było przed biurowcem około 1000 osób. I spontanicznie ktoś zaczął wtedy, pamiętam, wyklęty powstań ludu ziemi. A później poleciało Boże coś Polskę. I myślę, że była to właśnie ta chwila, która zjednoczyła nas, bo obok nas stanął biurowiec wtedy. Pamiętam, przemawiała pani Zofia Bartkiewicz, biurowca, pan Zbigniew Puczek, którzy później stanęli na czele tego komitetu strajkowego. Było to dla nas dużą zagadką. Dlaczego na czele strajku staje człowiek, który jest w partii? Dla nas była to wtedy duża zagadka. Pani Zofia, pan Zbigniew Puczek, oni należeli do partii. Ale z tych słów, które wypowiadała pani Zofia, pan Puczek, wynikało, że coś w tej mentalności partyjnej się zmieniło. Że to mogą być ludzie nasi. W cudzysłowie to mówię, nasi. To znaczy, że mogą to być ludzie, którzy byli zmuszeni do wstąpienia w szeregi partii, ale poglądy mieli nasze. Strajk się przedłuża. Co będzie dalej? Czy nas nie porzucają z pracy? No i była to właśnie ta lektura robotnika z Wybrzeża czy z Mazowsza, gdzie w ostatnich numerach, posłużę się teraz, czytaliśmy o konwencji Międzynarodowej Organizacji Pracy.
No właśnie, gdzie było wyraźnie powiedziane o tym, co pracownicy mogą wymagać, jakie mają prawa. Nawet o tym potwierdzenie tego, że próby organizowania nowych związków pracowniczych niezależnych od dyrekcji mają szansę powodzenia. Poza tym był to czas spędzany w niektórych momentach na grze w karty, w szachy. No czymś ten czas trzeba było zapełnić. Wiadomości, ja na pewno szły wiadomości do zakładów pokrewnych, jak FSC w Lublinie, <clears throat> że taki strajk ma miejsce. Chociaż władza starała się mówić, że to nie jest strajk, że to jest przestój. Jeśli chodzi o przywódców, to można powiedzieć, że oni wyłaniali się na bieżąco. W pierwszym dniu to byli przedstawiciele na wydziałach, którzy negocjowali, prowadzili negocjacje z kierownictwem. W jakiś sposób oni trzymali tą załogę w tym postanowieniu strajku. Natomiast na drugi dzień przed biurowcem wyłoniło się kierownictwo, była to pani Zofia Bartkiewicz, pan Zbigniew Puczek, Stanisław Pietruszewski, inni tam w tej chwili pan Kępski, pan Olcha, którzy prowadzili takie już szczegółowe negocjacje z dyrekcją. Efektem tego strajku, dla mnie to pierwsze takie zwycięstwo to jedność załogi. Załoga zjednoczyła się. Do tej pory dyrekcja chciała podzielić, zawsze było tworzenie podziału. To są umysłowi, to jest kadra, a to są robole, czyli ci, którzy pracują na warsztacie. Tu w czasie strajku nastąpiła jedność. Ta jedność później zaowocowała po sierpniu 80 roku, gdy tworzyły się związki zawodowe Solidarność niezależne, gdy większość załogi przystąpiła do tego związku, a jeszcze większy owoc tego zjednoczenia właśnie lipcowego to był stan wojenny, grudzień, 13 grudzień, gdy cała załoga stanęła właśnie w strajku, w okupacji, już strajku okupacyjnym zakładu, broniąc tego zakładu. Jeszcze jedna korzyść tego strajku, a właściwie to taka lekcja dla tych, którzy później, wiemy, że strajki lipcowe objęły Wszystkie zakłady, większość zakładów pracy na Lubelszczyźnie. To w tej jedności świadomość, że nie możemy wyjść na miasto, że strajk mamy prowadzić negocjując, nie podejmując pracy, ale na swoich stanowiskach pracy. Ale myślę, że bezpośrednią przyczyną strajków lipcowych to była właśnie ta pogarszająca się sytuacja pracownicza, że było brak mieszkań, że pensje malały, że próbowano również zwalniać ludzi. Myśmy wiedzieli o ludziach z Wybrzeża, że byli przemieszczani do innych zakładów pracy, między innymi pracownicy Radomia znajdowali się przeniesieni w WSK, bo wśród postulatów załogi znalazły się również wnioski o to, że załoga chce nowych związków pracowniczych, rzetelnej obrony, ludzi, którzy by naprawdę bronili nas przed władzą dyrekcji, przed wyzyskiem. Myślę, że to po raz pierwszy władza zagwarantowała nam na papierze, że nie będzie represji, że będzie poprawa zaopatrzenia miasta, że wzrosną zarobki. One wzrosły rzeczywiście o 400 zł średnio na osobę. Represje mogłyby być, gdyby ten strajk tego lipca świdnickiego nie rozciągnął się na pozostałe zakłady Lubelszczyzny. Lubelskie zakłady podjęły ten strajk i te strajki trwały praktycznie przez cały miesiąc w różnych zakładach. A dopełnieniem był strajk Wybrzeża, sierpień 80, gdy władza już wtedy zrezygnowała z walki, gdy świat pracy uzyskał w Gdańsku właśnie to zwycięstwo w postaci 21 punktów, gdy można było tworzyć już nasze związki własne, robotnicze. Także represji jako takich w zakładzie pracy nie było. One były dopiero, gdy powstała Solidarność, która została obalona zamachem 13 grudnia, wprowadzeniem stanu wojennego w Polsce. I wtedy dopiero nastąpiły represje wśród załóg, ale to już inna bajka.
Myślę, że załoga zdała egzamin na piątkę.